Siemaneczko, tutaj kanał Ponad Inspiracje. Dzisiejszego dnia będę tak naprawdę kończył sezon wędkarski z karpiowaniem. Pewnie od czasu do czasu będą jeszcze jakieś filmiki ze spinningowaniem, ale bez takiego oparcia. Kontencik troszeczkę będzie się zmieniał, ale no postanowiłem troszkę zakończyć ten sezon z dobrym przytupem. Dzisiaj jest dobra pogoda, więc myślę, że będzie czas dobry, żeby zrobić ostatnią zasiadkę. Będę robił typowo mięsnie, tak mi się wydaje. Tu mam wiaderko. W koszyczku będzie się lądowała naturalna kukurydza, która będzie zboostowana tuńczykiem w sosie własnym. Dwie puszki, one będą w zalewie. Pelet Aller Aqua, to jest chyba 4,5 mm. I dodatkowo duży pelet halibutowy, naprawdę duży, żeby ta drobnica nie wyjadała tego. Na haczyk będziemy kłaść na pewno dwa ząbki kukurydzy na jednym wędeczce. A druga wędeczka, zainwestowałem w smak rakowy. Zapach tego jest no niesamowity. Tak naprawdę myślę, że są dwa rodzaje rzeczy śmierdzących i tutaj jest ten rodzaj, ludzie myślą, że śmierdzący to też jest zapach, na przykład zapach ryby, zapach rybny. A moim zdaniem to jest taki bardziej wytrawny, taki mięsny, który chcemy to zjeść. A jest też śmierdzący typu squid czy masło, skisłe masło i to rzeczywiście się muszę zgodzić, to jest zapach śmierdzący, który w żaden sposób na pewno nie kusi żadnego człowieka. To jest zapach mięsny i pomyślałem, że dzisiaj, kiedy jest taki przestrzał ciepłego dnia, kiedy ryby mają żerować, no to rzeczywiście na tym mięsnym będą bardziej żerować niż na takim śmierduchu.
Ale to jest moja teoria i myślę, że to objawienie od Boga <laughs> przyniesie Ci bardzo fajne rezultaty. Czemu są takie duże pelety? Ponieważ są tutaj w zbiorniku krąpie i ten pelecik mały, taki jak tutaj mam, ten prawie niecała piątka, czy kukurydza, dla nich to żaden problem, żeby zjeść, ale duży pelet będzie mi utrzymywał prawdopodobnie duże ryby, a wierzę bardzo w ten tutaj nasz magiczny Hydra Active. Nie będę dużo kłaść, się będę wywozić łódką. Jest to krótka sesyjka, jest 14, pewnie posiedzę do 18:30. No i plan, żeby nałowić jak najwięcej ryb. Dzisiejszego dnia muszę tak naprawdę przewinąć jeszcze żyłeczki, ponieważ kiedyś tu można było łowić na plecionki i te kołowrotki są bardzo stare już w moim posiadaniu i mam jeszcze, kiedyś łowiłem na plecionki. Bardziej preferowałem taką metodę, ponieważ szybciej widziałem brania. Ale no muszę zmienić to na żyłeczki, bo takie są rygory. Dobrze, że się dopytałem, bo tak to bym automatycznie łowił na pletki, bo kiedyś tutaj tak można było łowić. Dlatego jeszcze czekam na przezbrojenie, ale w międzyczasie wierzę, że ta zanęta, znaczy zanęta, kukurydza i tak dalej, to wszystko sobą nasiąknie. Pestki, nie jest to żadna reklama. Wszelkiego rodzaju żyłeczki, plecioneczki nawijamy na mokro. A nawijamy na mokro, żeby się dobrze układało. Jest. Łódeczka działa. Nasypać.
Niechaj dzieje się magia. Taktyka jest się prosta. Widziałem gdzieś na 20 metrze od brzegu ode mnie, jak karpik wychodził nad wodę, czyli robił tak zwany zrzut. To jest element, kiedy z tego co wiem, karpiki czyszczą swoje skrzela, więc prawdopodobnie to właśnie tutaj buszują po dnie. Jeżeli chodzi o nastroje wędkarskie, nie słyszę, żeby ktokolwiek złowił rybę. Już przygotowywuję się tutaj dobrą godzinkę. Nastroje są, morale widzę, że słabe. Nie wiem, z czego to wynika. Domniemam, że dużo ludzi ma tu założone albo bardzo słodkie, albo właśnie typowo śmierdziuch, ale nie wytrawny śmierdziuch, tylko taki typowy śmierdziuch, jak skisłe masło albo coś koło tego rodzaju. Ja postanowiłem się na naturalną przynętę, smak rakowy i kukurydzę. Tak jak jeszcze raz w wiaderku mówię, mam kukurydzę, pelet 4,5, 18, kuleczka jest też 18 albo 20, no i dwa groszki kukurydzy też na haczyku. Zalane to wszystko w sosiwie tuńczykowym, w sosie własnym, no i gdzieś tam mięso jako taka zanęta, która będzie robić efekt wow. Spodziewam się brania, ja oczekuję brania bardzo szybko i będę akurat nad tym pracował, żeby rzeczywiście to nastąpiło. Oczekiwania są duże, wiara jest potężna, a Bóg jest realny, pamiętajcie. Yo, yo. <laughs> Taką biedronkę to ja pierwszy raz widzę. No, dzisiaj troszkę wieje. Dzisiaj troszeczkę wieje. Właśnie przewiozłem zestawiki, podbiłem po prostu pop-upem duże kulki. Zrobiłem bałwanki tak zwane. Na kukurydzy zrobiłem bałwanka. Dwa ziarenka kukurydzy i bałwanek, który podbija go do góry, i na dużej kulce zrobiłem bałwanka. Teraz założyłem pikantną kiełbasę. <laughs> Chyba zapomniana kulka w sumie. W tamtym roku robiła furorę. Oczywiście po zrzuceniu towaru pojawiły się pojedyncze piknięcia. Prawdopodobnie obcierki. Wciąż w tych miejscach występują takie sytuacje jak czyszczenie skrzeli u ryb. Więc czekamy na rybę. Póki co łowisko bez ryb. Nikt nie miał ryby tutaj. Tylko widać, że ludzie przewożą zestawy. Z ciekawszych rzeczy, tam nikt się nie ustawił, a tam dzisiaj jest cały dzień bezwietrznie.
Gdzieś tam troszeczkę może żałowałem, że może właśnie nie wybrałem tamtej miejscówki. No ciekawe. Największym dla mnie zaskoczeniem, że na razie tego mięsnego nie wybierają. Wiem, że dużo ludzi robi tu na słodko i już samym smakiem się wyróżniam tutaj od okoliczności. Zobaczymy, no zobaczymy. No może musi wejść taka pora żerowania, no. Wędkarz zawsze sobie <laughs> musi coś wymyślić, że jak to nie pora, to jest jakiś okres na słonecznienie, część zbiornika. No jeżeli chodzi o takie rzeczy, no to wybrałem smak mięsny, wybrałem jeden z głębszych miejsc. Miejsce, gdzie ta ryba rzeczywiście jest i czyści te skrzela, czyli musi chodzić po dnie. Kurczę, no. Zrobiłem bałwanki, żeby rzeczywiście, może rzeczywiście jakoś tam sobie dyndało to. No nie wiem. <laughs> Ciekawe. Zarzuciłem wędeczkę tutaj obok. Podobno jest to zbiornik amurowy. Amury przecież też są karpiowate, lubią mięso. No zobaczymy. Właśnie jestem po ekscytującym holu. Uwaga. Ale to rybsko to ma nie wiem. Stary, ale jesteś bykiem. Ojejku, piękne. Dziękuję ci, Panie Boże. Dlatego z powrotem się chowamy. Jeszcze raz pokażę. Myślę, że pożegnanie z sezonem karpiowym jest potężne. Nie wiem, ile waży. Ojejku. Stary. Dzięki ci, Panie Boże. On będzie dochodził do siebie. Jeszcze troszkę. Popatrzcie.
Jaki piękny. Płyń, grubasku. Aj, popłynął. Niestety branie się nie nagrało. Ale smak mięsny przyniósł dzisiaj drugą rybę na całym łowisku. Stanowisk jest około 15 zajętych. Dedykuję to wszystko ku chwale Pana Boga naszego. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za tą rybkę. Oh. Walczyłem z nią z dobre 25 minut. Jest tak obżarta była. Niesamowite. Uff. <laughs> Ale radość. No i co, właśnie się zapakowałem. Czas na podsumowanie. Złowiłem dzisiaj jednego potężnego karpia. Na łowisku były tylko dwie ryby wyciągnięte na brzegu i był to mój karp i naprzeciwko karpik, aczkolwiek mój był znacznie większy. Jestem mega zadowolony. Dzięki Bogu połowiłem. Jest to takie oficjalne zakończenie sezonu karpiowego, ale no być może wyskoczymy jeszcze, gdzieś wyskoczy się coś, połowi się jakiś spinning, coś, gdzieś tam w międzyczasie się zarzuci karpióweczkę tutaj. Nie wiem, łowisko u Roberta jest różnorodne, tu nie tylko są karpie, więc pewnie będę dalej odwiedzał to łowisko. Było miło. Dzięki bardzo, dzięki, że byłeś. Yo, yo.